Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w koszarach tradingu. Słuchajcie, od wczoraj rynek nam się mocno zazielenił, zrobiło się tutaj naprawdę przyjemnie, patrząc sobie też chociażby po wskaźniku Fear and Greed Index, widzimy, że no w tej chwili weszliśmy znowu w ten obszar właśnie takiej mocnej chciwości. No i to wszystko oczywiście bierze się z tego, że od wczoraj Bitcoin dosyć mocno tutaj nam wzrósł z tego poziomu około 105,5 tysiąca dolarów do około 110 tysięcy dolarów, co jest dosyć mocnym ruchem. No i widzimy, że tutaj właśnie w tej chwili zaczynamy wybijać się ponad właśnie ten trend spadkowy, który sobie tutaj wyrysowaliśmy ostatnim razem. No i pytanie, czy powtórzy nam się sytuacja, jaka miała miejsce już wielokrotnie w tym cyklu, tak? Kiedy właśnie, no mówiłem o tym, że właśnie w ostatnim filmie, kiedy tutaj właśnie kilka razy wybijaliśmy się z tego trendu spadkowego, no i wtedy następowały takie dosyć dynamiczne wzrosty. No i pytanie właśnie, czy teraz będzie tak samo, tak? Jeżeli chodzi o ostatni dzień, to widzimy, że Bitcoin zyskał 2,5%, natomiast Ether zyskał około 6%. No i tutaj jeżeli chodzi właśnie o Ethereum, to sytuacja wygląda dosyć ciekawie, ponieważ wybiliśmy się ponad ten bardzo ważny poziom, który też wczoraj właśnie omawiałem na moim Telegramie. Tutaj właśnie mówiłem wczoraj o tym, że trzykrotnie próbowaliśmy właśnie ten poziom 2513 przebić, trzykrotnie to się nie udawało, no i tutaj właśnie wyrysowałem taki tutaj schemat, który myślę, że jest prawdopodobny, czyli w pierwszej kolejności wybicie się właśnie ponad ten poziom, przetestowanie go ewentualne, no i później atak gdzieś tam na te wyższe poziomy, żeby otworzyć nam też drogę do tych 3000 dolarów, które uważam, że cały czas gdzieś tam są przed nami. No i jak na razie ten scenariusz nam się sprawdza. Póki co cały czas utrzymujemy się ponad tym poziomem. No i zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Tutaj kluczowe będzie to właśnie, jeżeli chodzi o Ethereum, aby ten poziom 2500 powyżej się niego po prostu utrzymać, żeby on po prostu tutaj cały czas był, ponieważ to otworzy nam właśnie drogę do gdzieś tam tych wyższych poziomów, a szczególnie właśnie w kierunku tych 3000 dolarów, których gdzieś tam nie udało się zaatakować ostatnim razem, kiedy właśnie ponad ten poziom się wybiliśmy. Tutaj właśnie widzimy, że ponad ten poziom się wybiliśmy, no i później długo on był dla nas takim tutaj wsparciem, tak, które w końcu przebiliśmy właśnie gdzieś tam z uwagi na konflikt na Bliskim Wschodzie. No i pytanie teraz, jak to będzie wyglądało dalej. Tutaj bardzo <clears throat> Więc zaraz po prostu kluczowe będzie to, czy przy okazji właśnie jakiejś korekty ten poziom po prostu na Etherze będzie utrzymany. Jeżeli chodzi o Bitcoina, tutaj w takim krótszym terminie to widzimy, że na 4 godzinówce odbiliśmy się tutaj ostatnio idealnie od tej EMA 200. Tutaj była ona nas bardzo ładnym wsparciem. No i właśnie od tego poziomu 105 500 bardzo fajnie tutaj się wybiliśmy ponad właśnie ten trend spadkowy. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, no to też widzimy, że tutaj w tej chwili dobiliśmy do tego poziomu 66%, który sobie też omawialiśmy wielokrotnie w ciągu ostatnich kilku miesięcy. No i póki co przynajmniej nie idziemy wyżej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, jednak no póki co w tej strefie właśnie zeszliśmy. Oraz też jeżeli chodzi jeszcze o wykres ETH do BTC, no to również tutaj widzimy, że testowaliśmy właśnie ten tutaj poziom. No i w tej chwili wybiliśmy się znowu wyżej. Pytanie, czy to już będzie teraz kierunek właśnie tylko w górę, czy jednak jeszcze będzie jakaś tutaj korekta ewentualna i testowanie tego poziomu po raz kolejny. Widzimy również, że dosyć mocno spadła nam w ciągu ostatnich dwóch dni dominacja USDT.
Co pokazuje po prostu, że spora część właśnie stablecoinów została zaangażowana w rynek. Tutaj mamy korektę o około 4%, co oczywiście jest dobre dla altcoinów, do tego, żeby właśnie zyskiwały one na wartości. Tutaj jeżeli chodzi o Bitcoina, to także bardzo ładnie widać, jak zebraliśmy całą tą płynność, którą sobie też omawialiśmy w poniedziałek, który mówiłem właśnie o tym, że no, nad nami właśnie w tych okolicach około 108-109 tysięcy jest sporo płynności do zebrania. No i widzimy, że w ciągu ostatniej doby zebraliśmy około 265 milionów dolarów płynności właśnie w shortach, więc sytuacja nam się obróciła. No i tutaj wciąż nad nami ta płynność gdzieś tam jest, tak? Musielibyśmy dobić do tego poziomu gdzieś tam poprzedniego ATH, żeby właśnie resztę tej płynności, która tutaj nad nami jest w okolicy 110-111 tysięcy, również zebrać. Patrząc sobie na altcoiny w skali ostatniego dnia, widzimy, że praktycznie cały rynek jest na zielono. To, co rzuca się w oczy znowu jako pierwsze, to fakt, że no jednak najwięcej znowu zyskują memecoiny. Tutaj patrząc sobie chociażby na top 100 czy top 200, widzimy, że właśnie w topce są głównie memecoiny, co pokazuje właśnie, że za każdym razem praktycznie, kiedy jest taki ten pierwszy impuls wzrostowy od Bitcoina, no to właśnie memecoiny wtedy zyskują tak naprawdę najwięcej, tak? Tutaj widzimy, że Moodeng zyskał około 57%, ale też inne właśnie takie duże memecoiny porobiły bardzo fajne wyniki. No i najczęściej właśnie bywa tak, że jeżeli to się utrzymuje, to potem ten kapitał właśnie przepływa nam dalej gdzieś tam do takich bardziej coinów utility. Patrząc sobie jednak na indeks altcoin sezonu, widzimy, że cały czas tutaj jesteśmy bardzo nisko, jesteśmy na poziomie 18 punktów. No i tutaj pojawia się pytanie właśnie, czy ten poziom tutaj tych 16-18 punktów, które widzimy obecnie, czy to już jest dołek na altcoinach, jeżeli chodzi właśnie o ten okres wakacyjny, ponieważ jak mówiliśmy sobie właśnie w ostatnich filmach, tutaj jeżeli chodzi o ten wskaźnik, to on zawsze zaliczał po prostu dołek w okresie właśnie wakacyjnym, gdzieś tam od maja do sierpnia, a następnie właśnie po tym dołku następowało dosyć mocne odbicie i po prostu szliśmy właśnie chociaż na chwilę do tego etapu altcoin sezonu. Myślę, że jest spora szansa na to, że w tym roku będzie wyglądało to podobnie. Żeby tak się właśnie stało, to tutaj przede wszystkim musi dobrze radzić sobie Ether, tak? Ponieważ to Ether jest takim głównym zapalnikiem właśnie też dla altcoinów, dla jakichś tam mniejszych projektów, do tego, żeby one rosły. Co widać chociażby właśnie teraz, w momencie, kiedy tutaj Ether w ciągu ostatniej doby zaliczył fajne wzrosty, no to także właśnie rosną nam bardzo mocno altcoiny, rosną także różne tam mniejsze projekty, o których powiem sobie jeszcze za chwilę. A więc po prostu Ether jest kluczowy właśnie do tego, żebyśmy mogli mówić o tym, żeby po prostu altcoiny radziły sobie dobrze. Patrząc sobie jeszcze tutaj na wskaźniki pokazujące, czy hossa dobiegła końca, czy też nie, no to cały czas jesteśmy w sytuacji, kiedy żaden z 30 wskaźników nie wskazuje, żeby miał być to koniec hossy. To też po prostu utwierdza mnie w przekonaniu, że cały czas w tym roku jest jeszcze przed nami jakaś tam duża fala wzrostowa. O tym cały czas mówię właśnie w swoich filmach, że po prostu gram właśnie pod to, że jeszcze taka kolejna, przynajmniej jedna fala wzrostowa jest w tym roku przed nami. Oczywiście w tej chwili te wzrosty na Bitcoinie, generalnie na rynku krypto są także powodowane tym, że no tutaj wskaźnik S&P cały czas wybija nam kolejne ATH.
Widzimy, że w tej chwili jest to już poziom 6227, a więc od tego dołka, który mieliśmy tutaj właśnie w okolicy kwietnia, odbiliśmy na S&P o prawie 30%. To jest bardzo dobrym wynikiem. No i oczywiście to także ciągnie nam właśnie rynek krypto. Jeżeli chodzi jeszcze o takie ważne wydarzenia, taką sytuację globalną, jaka w tej chwili jest, no to na pewno takim punktem, który tutaj cały czas jest do obserwacji, jest ta kwestia właśnie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, ponieważ tutaj cały czas no, jest to mocno takie tarcie właśnie między Trumpem a Powellem, gdzie Trump tutaj już mówi o tym, że <laughs> Powell powinien w ogóle zrezygnować ze swojego stanowiska i to natychmiast, ponieważ robi okropną robotę i generalnie tutaj domaga się tego, żeby obniżył stopy procentowe o co najmniej 1 punkt procentowy. Tutaj jeżeli chodzi właśnie o kolejną decyzję, to będzie miała ona miejsce już 30 lipca, więc no gdzieś tam za niecały miesiąc. No i póki co widzimy, że tutaj szanse na to, że ta obniżka będzie miała miejsce, są dosyć małe, ponieważ jest to jakieś tam 22%. Jednak te szanse wzrosły około właśnie 5% w skali ostatniego gdzieś tam dnia, biorąc pod uwagę też to po prostu, że coraz więcej danych się pojawia właśnie ze Stanów Zjednoczonych, które pokazują po prostu, że gospodarka zaczyna trochę zwalniać. Między innymi też dzisiaj będą właśnie tutaj informacje o zmianach w zatrudnieniu w sektorze pozarolniczym oraz także w czwartek będziemy mieli tutaj informacje o stopie bezrobocia oraz o jeszcze kilku takich właśnie danych, które będą kluczowe także dla Fedu pod kątem podejmowania kolejnych decyzji, ale też chociażby po tych wtorkowych danych widać właśnie, że gdzieś tam ta gospodarka zaczyna zwalniać, co oczywiście w długim terminie może być generalnie gdzieś tam negatywne, ale właśnie w takim krótkim terminie może sprawić to po prostu to, że no, Fed będzie bardziej skłonny do tego właśnie, żeby obniżyć stopy procentowe, co oczywiście dla nas, dla rynku krypto, generalnie dla rynków finansowych będzie oczywiście pozytywne. Tak zobaczymy właśnie, jak będzie zmieniała się ta sytuacja na przestrzeni lipca. Póki co widzimy tutaj właśnie wzrost, jeżeli chodzi o szanse na obniżki. Jeżeli to się nie wydarzy jeszcze w lipcu, no to kolejne posiedzenie będzie miało miejsce dopiero gdzieś tam w połowie września. Więc no ja osobiście uważam, że raczej tych obniżek jeszcze w lipcu nie będzie. Myślę, że tutaj Fed się nie ugnie, myślę, że jeżeli Powell nie zrobił tego wcześniej, no to teraz też pod tą presją nie będzie się jakoś specjalnie uginał. No i myślę, że właśnie tutaj szansa jest na to, że gdzieś tam w tym wrześniu to obniżka będzie miała miejsce, ponieważ w tej chwili szanse właśnie na to to jest około 60%. Jeżeli chodzi jeszcze o tutaj to, co robią tacy najbardziej skuteczni traderzy na Hyperliquid, no to widzimy, że cały czas dominują jednak longi, tak? To też właśnie pokazywałem Wam ostatnio w filmie poniedziałkowym, kiedy rynek był jeszcze gdzieś tam w no, gorszym miejscu, a jednak właśnie te longi dominowały. To też jest takim właśnie fajnym wskaźnikiem pokazującym, co po prostu smart money robi, w jaki sposób ten rynek rozgrywają i na co głównie stawiają. Tutaj właśnie te longi no póki co wygrywają, tutaj sporo gdzieś tam tych traderów porobiło fajne wyniki. Także też to jest taki wskaźnik, który myślę, że warto jeszcze czasami po prostu sobie obserwować. Przypominam również, że tutaj 2 dni temu ruszyła platforma BYBIT EU, czyli po prostu jest to wersja Bybita, która docelowo będzie właśnie używana w Europie. W tej chwili możecie sobie założyć już właśnie konto, czyli po prostu możecie mieć konto i na Bybicie, które macie teraz, czyli po prostu Bybit Global, oraz założyć sobie konto także na Bybit EU, ponieważ są tutaj fajne bonusy do odebrania chociażby od Bybita.
Oraz także właśnie mając tutaj konto na Bybicie z linku poniżej w opisie, który macie, macie również dostęp do tutaj VIP-a na naszym Discordzie Koszar Tradingu, gdzie każdego dnia nasi traderzy dodają właśnie informacje o tym, co rozgrywają, w jaki sposób, w jakie pozycje wchodzą, dają też właśnie update odnośnie rynku. Poza tym, mając właśnie konto z tego linku poniżej, macie także dostęp do KDP Premium od Marka, wtedy właśnie bezpłatnie macie dostęp do też właśnie tego, co on tam tworzy, oraz również macie dostęp do Akademii Kryptowalut, gdzie macie po prostu ponad 100 godzin różnego rodzaju materiałów odnośnie rynku krypto. Także jeżeli po prostu nie założysz jeszcze konta właśnie na tym Bybit EU, to warto zrobić to już teraz, ponieważ tylko do 11 lipca trwa ten okres właśnie przyznawania bonusów. A jeżeli w ogóle nie masz konta jeszcze na Bybicie, no to tak musisz założyć je właśnie tutaj na Bybit EU, ponieważ Bybit Global po prostu będzie gdzieś tam zamieniany na tą wersję EU, co się wiąże oczywiście z tym, że no, są te różne dziwne przepisy z Unii Europejskiej odnośnie giełd kryptowalut i po prostu Bybit musiał się do tego dopasować, więc po prostu w tej chwili warto mieć to konto na Bybicie EU, a korzystać sobie nawet z Bybita Global, ponieważ tutaj póki co jeszcze nawet nie ma za bardzo dźwigni, ale czasem będą pojawiały się nowe funkcjonalności, wrócą launchpady, różnego rodzaju gdzieś tam cashbacki, także załóżcie sobie konto tutaj po prostu, żeby już móc też z tego właśnie korzystać. Link macie poniżej w opisie. Jeżeli chodzi o nasze portfolio altcoinów, to tutaj dosyć fajnie ono odbiło, jesteśmy na plusie około 22%, patrząc sobie tak na całościowe portfolio. Oczywiście tutaj najbardziej nam ściąga w dół to wszystko Bera, która no coś tam tutaj odbiła nam w ciągu ostatniej doby, jest to około 9%. Bera okazała się po prostu no, porażką, jeżeli chodzi o cały ekosystem. Tutaj było to bardzo mocno hypowane, ale wiele z tego nie wyszło. Ważne, że gdzieś tam inne projekty nam oddają. Tutaj te ostatnie dwie pozycje, które też dokładałem, czyli właśnie Hype oraz Surf, również fajnie sobie radzą. Tutaj Surf jest na plusie około 22% już, natomiast Hype jakieś tam 8,5%, więc generalnie całościowo poza tą Berą portfolio wygląda dosyć dobrze. I to są właśnie pozycje, które chcę trzymać jeszcze przez kolejne gdzieś tam 2-3 miesiące co najmniej, właśnie gdzieś tam ewentualnie sobie odcinając kupony, kiedy będzie taka możliwość, tak jak robiliśmy to w przypadku właśnie SPX-a, kiedy sprzedawaliśmy go na poziomie tam 1,73, co było takim no i prawie idealnym topem, udało nam się sprzedać tam trzeci take profit, no i właśnie ostatni jeszcze został nam do zrealizowania. Tutaj jeżeli chodzi o ten token, to celuję w okolicy 2 dolarów jako taki właśnie ostatni take profit. Jeżeli chodzi z kolei o takie mniejsze pozycje, bardziej low capowe, no to tutaj takie w tej chwili cztery główne właśnie low capy, które sobie rozgrywam, to jest właśnie AVM, to jest właśnie również Surf i także dwa memecoiny, czyli właśnie Joe oraz Boe. No i wszystkie z nich radzą sobie w tej chwili dosyć dobrze. No i wszystkie właśnie z nich dobrze zareagowały na te wzrosty na Etherze. Tutaj właśnie widzimy, że sam AVM wzrósł o około 30% właśnie podczas tego wczorajszego rajdu też na Etherze, co właśnie nam pokazuje, że po prostu jeżeli te pozycje takie mniejsze mają rosnąć, no to one potrzebują tego, żeby po prostu Ether był wyżej. No i widzimy, że bardzo fajnie sobie one radzą w momencie, kiedy Ether wzrósł tam o jakieś 6%, więc uważam, że w momencie, kiedy Ether wróci na takie poziomy właśnie w okolicy 3000 dolarów, to wiele takich tych dobrych projektów, takich powiedzmy utility, ale także właśnie memecoinów, które gdzieś tam mają wyrobioną już markę, które są takimi OG memecoinami, będzie radziło sobie naprawdę dobrze. Tutaj właśnie widzimy, że AVM bardzo fajnie nam odbił. Surf również właśnie zareagował bardzo fajnie na te wzrosty na Etherze, tutaj robiąc wynik na poziomie również około 30%, jeżeli chodzi o te ostatnie 2 dni.
Joe również tutaj dosyć fajnie sobie radzi, cały czas gdzieś tam w okolicy tych 60 milionów market capu. No i tutaj właśnie ostatnio także odbiło nam troszeczkę BOE, które wcześniej no gdzieś tam jednak zamulało dosyć długo. Tutaj mieliśmy taki trend spadkowy, z którego jeszcze się co prawda nie wybiliśmy, ale jest to wszystko na dobrej drodze. Tutaj dosyć fajnie właśnie to wsparcie nas utrzymało po raz kolejny. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Dla mnie generalnie BOE jest takim po prostu beta playem właśnie na wzrosty pod ETH, jako taki jeden z głównych memecoinów na tej sieci, który cały czas jednak ma bardzo mały market cap, tak? Ponieważ porównując to do takiego SPX-a, czy MOGA, czy jakichś innych memecoinów takich dużych na Etherze, no to jest to oczywiście jakiś tam tylko ułamek, więc taki risk to reward jest całkiem spore. Oczywiście tutaj nie angażuję też jakiejś dużej części mojego kapitału, tylko jakiś tam po prostu mniejszy, ale w tej chwili to są właśnie takie cztery główne pozycje, jeżeli chodzi o Ethera, które po prostu chcę trzymać sobie na dłuższy termin. Tutaj nie mówię o tym, co rozgrywam tak na bieżąco. A o tym wszystkim piszę na moim drugim Telegramie, do którego link macie także poniżej w opisie. Jeżeli właśnie interesujesz się tematyką low-capową, taką bardziej tematyką związaną z zagraniami bardziej ryzykownymi, no to właśnie tutaj tworzę takie treści stricte dla takich osób, także również tam Cię zapraszam. Jeżeli chodzi jeszcze tak stricte o sytuację typowo on-chainową, to widzimy, że w skali tego miesiąca tutaj największy przypływ, jeżeli chodzi właśnie o kapitał, nastąpił właśnie w Ethereum, tak? Widzimy, że tutaj w ciągu ostatniego miesiąca jest to około 5,3 miliarda dolarów takiego wpływu netto, co jest bardzo dobrym wynikiem. Tutaj pamiętam jeszcze czasy, kiedy Ethereum było gdzieś tam na samym końcu tej listy. No a w tej chwili widzimy właśnie, że tutaj zyskuje bardzo fajnie na wartości. No a w tej chwili widzimy właśnie, że to zainteresowanie Etherem zaczyna bardzo fajnie wracać, no i oby ten trend nam się utrzymał, ponieważ to również będzie wpływało też na cenę samego Ethera, a to jest potrzebne nam tak naprawdę wszystkim. Patrząc sobie też na wolumen na DEX-ach, no to jest on dosyć taki stały, jeżeli chodzi o ostatnie dni. Tutaj trzyma się w okolicy między gdzieś tam właśnie 15 a 20 miliardów dolarów dziennie. No i też właśnie w ostatnim czasie było trochę launchów na Ethereum, takich nowych projektów, jednak większość z nich tak naprawdę w ogóle się nie wybiła w żaden sposób. Tutaj jednym z takich wyjątków był chociażby token TRWA, czyli jakiś tam taki, nazywany jest on BlackRockiem gdzieś tam z Bliskiego Wschodu. Jest to projekt związany właśnie z trendem RWA, stworzony przez firmę z gdzieś tam Arabii Saudyjskiej. No i on tutaj zrobił dosyć fajny wynik na samym początku, jednak ciężko było to złapać. A tak poza tym większość tych nowych projektów jednak no, nie ma za bardzo mocy. Tutaj dużo, dużo tych projektów wychodzi, jakichś tam związanych właśnie z trendem DePIN, z AI i tak dalej, ale mało który w ogóle się przebija. Cały czas takim najlepszym launchem ostatnich gdzieś tam kilku tygodni był właśnie AVM, który cały czas bardzo fajnie sobie radzi. Widzimy również, że wracają nam takie pozycje starsze, tak? Między innymi jest na przykład Neural taki, który odbił tutaj około 30%, Taobot, tutaj też takie OG memy jak Keket i inne tego typu właśnie projekty, ale póki co jednak cały czas jest to taki jeszcze, no tylko i wyłącznie przedsmak tego, co możemy mieć, jeżeli chodzi właśnie o ten rynek low capów, gemów w momencie, kiedy Ether będzie po prostu zyskiwał dalej na wartości. Na pewno jest to dalekie od tego, co mieliśmy na rynku w takim okresie powiedzmy między październikiem a grudniem zeszłego roku, kiedy właśnie Ether gdzieś tam był w okolicach 4000 dolarów. No to ta sytuacja obecna na pewno tego jeszcze nie przypomina i sporo nam do tego brakuje.
Ok, a więc podsumowując całą tę sytuację, tutaj teraz kluczowe będzie to, jak zachowa nam się dalej Bitcoin, czy właśnie utrzymamy się na tym wysokim poziomie, który mamy obecnie, czy będziemy zaliczali jakąś korektę, tak? Tutaj taką właśnie sytuacją idealną, jeżeli chodzi właśnie teraz o Bitcoina, byłoby to, żebyśmy wybili się gdzieś tam dalej ponad ten trend spadkowy, właśnie przełamali tą linię, następnie ją przetestowali, no i gdzieś tam atakowali to nowe ATH. Myślę, że taki scenariusz jest tutaj jak najbardziej w grze, co także pociągnie za sobą oczywiście Ethera oraz cały rynek altcoinów. Na pewno do obserwacji jest wskaźnik S&P, tak, który w tej chwili jest na ATH, więc no też jest jakaś tam szansa na to, że zobaczymy jakąś korektę. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że przed nami gdzieś tam w tym tygodniu kolejne dane z USA, z rynku pracy, generalnie takie dotyczące stricte gospodarki, co również może spowodować po prostu jakieś zawirowania na tym wskaźniku, a to oczywiście przełoży nam się na rynek krypto. Patrząc sobie jednak w długim terminie, wygląda to bardzo dobrze. Widzimy, że Bitcoin jest no, tak naprawdę gdzieś tam o włos od nowego ATH znowu, więc póki co wygląda to bardzo dobrze. Więc po prostu teraz będzie kluczowe to, czy utrzymamy obecne poziomy, czy tutaj nastąpi znowu jakaś korekta. Jeżeli utrzymamy właśnie te poziomy na Bitcoinie, na Etherze, które są obecnie, no to otworzy nam to drogę do atakowania na Bitcoinowego ATH, a na Etherze gdzieś tam w okolicy właśnie tych 3000 dolarów. Także dla mnie osobiście jest to sytuacja, w której mam częściowo oczywiście ekspozycję na rynek w postaci Ethera, w postaci właśnie altcoinów, w postaci jakichś tam low capów, ale z drugiej strony mam też poduszkę w stablecoinach w razie gdyby doszło do jakichś jeszcze większych spadków, aby po prostu być w stanie sobie jeszcze te pozycje doładować, ponieważ jak mówiłem, no ja w tej chwili buduję sobie ekspozycję właśnie pod tą taką główną falę wzrostową. No i pytanie, czy ona zaczyna nam się już teraz i będzie trwała przez jakiś tam czas do końca tego roku, czy są to właśnie tylko chwilowe wzrosty, po których nastąpi korekta i dopiero później po tej korekcie właśnie będziemy atakowali te wyższe poziomy. Tego oczywiście nie wiemy, ciężko to gdzieś tam przewidzieć. Ja osobiście staram się być gotowy na każdy z scenariuszy, bo nie wiem, co się wydarzy dokładnie. Dlatego mam ekspozycję na rynek już w tej chwili, ale także po prostu nie jestem all in w rynku, biorąc też pod uwagę po prostu to, że jest okres wakacyjny oraz też jakby sam etap rynku, ponieważ tak jak mówiłem wielokrotnie, im dalej jesteśmy właśnie w hossie, im dalej jesteśmy w po prostu danym cyklu, no to też trzeba brać pod uwagę to po prostu, że no to ryzyko jest już większe, tak? Więc no zobaczymy, póki co wygląda to dobrze, zobaczymy, jak zakończy nam się ten tydzień, zrobimy sobie kolejne podsumowanie gdzieś tam w okolicy weekendu, aby właśnie zweryfikować, jak to dalej się wszystko rozwija. Także dzięki za dzisiaj, widzimy się niebawem w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć!